Sierżancie Garik, odbiór.
Tu Garik.
Mamy krytyczne zagrożenie. Co najmniej jeden napastnik. Może mieć bombę albo coś gorszego.
Mamy snajperów na miejscu?
Nie, sierżancie, nie chcemy wzbudzać paniki.
Terroryści też o tym wiedzą, sir?
Garik, nie zrób z Londynu strefy wojny, jasne?
Jak słońce. Bez odbioru.
Jesteśmy zdani na siebie.
Damy sobie radę.
No to do roboty, ta?
Przyjęto.
Sierżancie? Uwaga! Biały van!
Widzę broń.
To oni. Szabla do kruka, biały van, grupa mężczyzn w wieku poborowym. Są uzbrojeni, ruszamy.
Przyjąłem. Nie interweniujcie,
Sekundkę, jedną rzecz chcę zobaczyć. Pełny ekran, pełny ekran.
dopóki to nie będzie konieczne.
Biały van! Po lewej!
Ruchy, ruchy!
Są tutaj, bracia! Są tutaj! Szybko!
Ani kurwa drgnij! Policja, stać! Ręce do góry, już! Na ziemię, leżeć, już! Nie będę powtarzał.
What the Tutaj bracia, czyli on był z nimi. A! Fuck. Kurwa.
Kurwa, zabili go!
No, żebyś wiedział.
Kurwa! Wróg dostał, kurwa, zabili go!
Szabla 2, co tam się odpierdala?
Mamy wybuch na Piccadilly Circus. Padły strzały, funkcjonariusze ranni. Potrzebujemy lekarzy.
Pierdolę, Kyle. Zobacz, co oni zrobili z naszym miastem.
Jeszcze nie skończyli. Ruchy!
Tam giną ludzie, ruchy!
I cały czas ten...
Opuśćcie okolice, szybko!
Funkcjonariusze ranni! Potrzebna karetka od północnej strony! I to już! Do wszystkich, do wszystkich! Trwa atak na Piccadilly Circus. Mamy wielu zamachowców, widzę jeden.
Czekajcie!
Strzelają rakietami z dachu budynku Santo! Ja nie ma powtórz! Kurwa, walą do nas rakietami! Dajcie wsparcie!
Opuśćcie okolice, szybko!
Walą do cywili!
Do wszystkich, uważać na ostrzał! Uważać na ostrzał! Cywile w okolicy!
Do wszystkich jednostek! Podejrzani idą z północy w kierunku budynku Tanto!
Włazimy tam!
Dwóch mężczyzn w ciemnych ubraniach z karabinami! To chyba AK-47! Jeden ma kominiarkę! Kiedy dotrze Trojan! Alfa Whisky 2304 odbiór!
Szabla 2, księgarnia zajęta.
Do wszystkich jednostek! Do wszystkich jednostek! Cywile wychodzą z autobusu przy fontannie! Trzeba ich osłaniać! Przy czerwonym autobusie utknęło czterech cywili! Nie mam broni! Potrzebne wsparcie! Kurwa, jeden z podejrzanych złapał cywili! Uciekajcie, wynoście się stamtąd! Podejrzany padł! Brawo, kimkolwiek jesteś! Tak jest, kurwa, to się nazywa strzał!
Napierdalamy!
Kruk tu szabla 2! Gdzie jest wojsko do cholery?
2-6, drużyna szturmowa jest w drodze. Planowany czas przybycia nieznany.
Przeżyli.
Ruchy!
Wycofują się do budynku Tanto!
Okej. Można iść. Cześć, Daniel. A ja zapomniałem kamerkę zmienić scenę. <laughs> Haha.
Rozumiem, sierżancie. Podejrzani wycofują się do budynku Tanto na północny zachód. Wszystkie jednostki do budynku Tanto. Szybko!
Jak wrażenia z CoDa? Pozytywne. What the fuck? Cholera, nie mam ammo.
Ser, jesteśmy potrzebni w budynku Tanto! Mają zakładników!
Serio, to był cywil? Najlepszy cod z codów? Jeszcze fabuły całej nie przeszedłem, ale fabuła jest fajna.
Sierżancie, muszę wiedzieć, co z zakładnikami. Jedź do budynku Tanto. Teraz!
Jesteś cały?
What the fuck?
Drugi wybuch w aptece!
Kawałki ciał!
Kruk, tu Szabla 2! Ranni funkcjonariusze przy budynku Tanto! Funkcjonariusze ranni!
O w mordę! Wiadomo, co z zakładnikami?
Uff.
Swój, swój!
Widzę cię. Masz broń?
Tak jest.
Jestem kapitan Price.
Sierżant Garrick.
Idziesz ze mną. Uwaga na rogi.
Pomocy!
Zakładnicy, na górze.
Na pomoc! Proszę pomocy! Pomocy!
Szczerze powiedziawszy, mogę powiedzieć, nakłaniam się do tego, że to chyba jest najlepszy COD.
Zdejmijcie to ze mnie! Proszę, zdejmijcie to!
Sierżancie, potrzebuję pomocy.
Na pomoc! Nie jestem jednym z nich! Nie chcę umierać! Błagam! Nie chcę umierać! Chcę do domu!
Nie chcę się otworzyć!
Chcę zobaczyć rodzinę! Chcę zobaczyć moje córeczki!
Pomożesz mu? Staram się.
Proszę! Dajcie mi zobaczyć moje córeczki!
Zaraz wybuchnie.
Nie mogę tego!
Nie ma czasu!
Pomocy! Na pomoc! Chwila! Co ty robisz? Nie! Nie!
Do wszystkich. Bomba wybuchła. Potrzebujemy sanitariuszy. Wychodzimy. Spokojnie, spokojnie. Zabierzemy was stąd. Jesteś cały?
Nic mi nie jest.
Chodź. Ocaliłeś dziś wiele osób, sierżancie.
To w ogóle nie powinno się wydarzyć, ser. Wysłali nas na pół gwizdka, żeby wszyscy mogli udawać, że to nie wojna.
Ta, pierdolone kłamstwo stulecia.
Dlaczego mamy związane ręce?
100 FPS-ów, a przycina.
Przestańmy się wreszcie cackać i walczmy. Ser,
Mówcie dalej.
nie mamy szans przy takich zasadach prowadzenia walki, kapitanie. Niech mówią nam gdzie, mówią kiedy, ale nie jak. Moi ludzie śledzili tę komórkę od tygodni.
Mieliście o tym jakieś informacje?
Nawet sporo, ser.
Okej, Garrick. Idziesz ze mną.
Al-Qatala przyznała się do zamachu.
Z rozkazu samego Wilka z Urzykistanu.
Na miejscu jest Alex, szuka zaginionych chemikaliów.
Potrzebujemy wsparcia sił wyzwolenia. Niech skontaktuje się z dowódcą.
Znasz ich dowódcę?
Tak, poznaliśmy się. Niech poda moje nazwisko, albo go zabiją.
Masz wiadomość od kapitana Price'a?
Komendant Karim. Mów mi Alex.
Słucham cię, Alex.
To ściśle tajne.
Kuzyni, zobaczcie, co tam na korytarzu.
2 dni temu terroryści ukradli partię rosyjskiego gazu.
To na pewno była Al-Qatala.
Rosjanie nie rozróżniają między Al-Qatalą a waszymi ludźmi.
A ja nie rozróżniam między Al-Qatalą i armią rosyjską. Jedni i drudzy to terroryści. Nigdy nie użylibyśmy tej trucizny.
To pomóż nam ją znaleźć, zanim...
Zanim co? Wywiozą ją do Europy? Czy Ameryki? Żyjemy tak każdego dnia.
Pani komendant, pora iść. Kto to?
Alex to mój brat, porucznik Hadir.
Jesteś z CIA?
Pracuję z kapitanem Price'em.
Więc zabijasz Rosjan, tak?
Mam przyjaciół, którzy mogą pomóc. Twoja siostra zadecyduje, co dalej.
Oczywiście. Moja siostra tu dowodzi. A rosyjska armia wciąż tu jest.
Ta okupacja musi się skończyć. Zgadzamy się z tym, tak? Ludzie generała Barkowa kontrolują miasto. Chcemy to zmienić.
Nie mamy rakiet, ale radzimy sobie.
Jak zostaniesz, pomożemy ci. Ale wtedy musisz walczyć.
To do boju.
Witamy w Urzykistanie, Alex.
No to za mną. Te tunele to ostatnia szansa. Mamy dane, że rosyjscy dowódcy będą gdzieś w mieście. Przygotujemy zasadzkę.
Wiecie, co mnie wkurza? Ta nieścisłość dźwięku. Po prostu... Ta nieścisłość dźwięku. Masz grę ustawioną fajnie, a filmiki są tak głośne, że można ocipieć.
Jak? Wybuchowo. To odwróci ich uwagę.
Odciągniemy żołnierzy od ich bazy, co pozwoli ją zaatakować.
Musimy dać z siebie wszystko.
Jeśli posuniemy się za daleko, zatracimy siebie. Szykuj się do ataku na lotnisko.
Powodzenia. Alex, weź te ładunki. C4 ze zdalnym detonatorem.
Dzięki.
Uważaj na moją siostrę. Powodzenia.
Nawzajem.
Ale Tarek.
Tabsara. Yalla. Amerki?
Alex, załóż to.
Czekajcie. Przepraszam was, że tak przerywam to. Może teraz? No, nadal to wyświetla się.
Jak wyglądam?
No do cholery!
Ujdzie. Tarik, jak sytuacja?
No i tego wyłączyć nie można, no! Jak to irytuje, jakie to jest... Pokaż widgety.
Rosjanie są tuż na zewnątrz. Jeśli zobaczą broń, zaczną strzelać.
W takim przypadku plan zawiedzie, nim zaczniemy. Alex, broń nas wyda. Nie pokazuj jej Rosjanom.
No i teraz będzie mi to spamować.
Chodź za mną.
O.
Wojska Barkowa okupują całe miasto. Rozdzielają nasze kobiety i dzieci. Dziś będą bardzo surowi, bo przyjadą tu oficerowie.
Grasz sobie w grę.
Barkow się pojawi?
Chcesz się wczuć.
Prawie nigdy się nie pojawia. Ukrywa się i inni odwalają za niego brudną robotę.
Ale nie, będzie ci srało wiadomościami z Battle.netu.
Jaką brudną robotę.
Że o, kudłaty gra w
Przydzielają kary.
Mężczyźni do pracy!
WoWa.
Stawianie oporu.
Kobiety do ciężarówek!
Czy Maltar jest online?
Tu się rozdzielimy. Rób co mówię i wmieszaj się w tłum. Wejdź głównymi drzwiami. Spotkamy się po drugiej stronie.
Przedostałem się.
W lewo. Idź uliczką. Widzisz tego żołnierza?
No widzę go. Już nie żyje.
Zdejmij go.
Chodź no tu, już!
Schowaj broń. Alex, pomóż jej.
Chuje, zabiliście mojego przyjaciela! Okazaliście mu litość?
Lol.
Uważaj na siebie, siostro.
Jak ja to zrobiłem?
Jesteś zaradny. Dobrze.
Schowaj broń.
Ja chcę bizona wziąć. Okej, mam bizona.
Chodźmy. Przed nami są moi ludzie. Będą mieli dla nas więcej ładunków wybuchowych. Większy wybuch odciągnie żołnierzy z rosyjskiej bazy. Kurwa. Żołnierze Barkowa znaleźli moich współpracowników. Możliwe, że już nie żyją.
Musimy być cicho.
Znajdź filtr oleju. Użyj go jako tłumika.
Ten jest pusty.
Jestem przed tobą.
Poszukaj przy pojazdach cywilnych. Ja będę obserwować strażników. Szukaj dalej.
Ci buntownicy wciąż dokonują bezsensownych ataków w imię tak zwanej wolności.
To wystarczy.
Dobrze, cofnij się i oflankuj z prawej.
Наш Гриша прямо волчара. Тогда води вон в этот дом. Мы за неделю их найдем.
Zajmij się dwoma, ja dorwę resztę.
Не, Барков просил взять
Czysto. Nie wychylaj się. Chwila. Odsuń się od drzwi.
Осторожно, могут быть растяжки.
Masz go na celowniku?
Tak. Czysto.
Tędy.
Przykro mi.
Mamy materiały wybuchowe. Ich ofiara nie pójdzie na marne.
A, tu schowane miała.
Schowaj broń. Wychodzimy.
Chodź za mną. Za mną.
Jeśli będziecie się stawiać generałowi Barkowowi, zostaniecie przykładnie ukarani. Co tu się dzieje?
Proszę, ona się boi.
Spocznij. Jasne, jasne. Rozumiesz, czemu to robimy? Zawiśli, bo zabili naszych żołnierzy. Popatrz na nich.
Ruszajmy.
Możemy żyć w pokoju, jeśli będziemy współpracować.
Kurwa, to przecież zbrodnia wojenna.
To terroryści powodują ból, który dotyka nas wszystkich.
Kara za kradzież gazu. Barkow chce zrobić z nich przykład.
Działajmy razem.
Co możemy zrobić?
Wypełnij naszą misję, a na zawsze położymy kres okrucieństwu Barkowa.
Wydajcie ich, zostaniecie nagrodzeni.
Matko boska. Aha, tędy. A, wiem, tylko pierw muszę znaleźć ten tłumik, co nie?
Barkow wysyła helikoptery. Jak je zniszczymy, wykurzymy wojska z bazy.
To da nam szansę na atak.
Tak, podłóż ładunki pod helikoptery. Osłaniam cię. Jeśli spotkasz strażników, zlikwiduj ich. Tylko cicho. Po wszystkim spotkamy się tutaj.
Ci żałośni terroryści są rakiem, który toczy ten piękny kraj. Nie może być ładu i pokoju,
Robotnicy idą tam! Nie próbuj więcej.
nie wyeliminujemy.
Aha!
Jeśli spotkasz strażników, zlikwiduj ich. Tylko cicho. Po wszystkim spotkamy się tutaj.
Nie, robotnicy idą tu.
Nie może być ładu i pokoju, dopóki nie wyeliminujemy tych, którzy wspierają tych dzikusów. Jako człowiek
A dzięki. Jeszcze coś mnie męczy.
wierzę w sprawiedliwość wymierzaną szybko. Nie ma tu sądu ani przysięgłych, tylko zbrodnia i kara. Pod moją komendą będziemy eliminować agitatorów jednego po drugim. Stworzymy bezpieczne i zdrowe środowisko pracy na naszych ulicach.
Powolutku.
Rewolucja przynosi wojnę wielbiącemu pokój Urzykistanowi. Ci bojownicy o wolność i kolaborujący z nimi zagrażają bezpieczeństwu i spokojowi tych, którzy przestrzegają prawa. Dzisiaj zostaną ukarani.
Strażnicy przy wejściu. Dwóch leży.
Ci, którzy wierzą, że moje wojska zostaną pokonane dzięki tym taktykom terroru oraz sekretnym planom, srodze się zawiodą.
Nieźle.
Jestem przy celu.
Nigdy, przenigdy nie
Wiesz, co robić.
Tada! Bardziej zdecydowany jestem. Gdybym teraz wiedział, jak przechodzić to ten wczorajszy cały ten bym szybko zrobił.
Ładunek podłożony. To powinno odwrócić ich uwagę.
Raz, raz by poszło.
Teraz drugi helikopter.
O wiele szybciej by poszło.
Naszych wrogów czeka nie zwycięstwo, lecz śmierć.
Stój. Masz strażnika. Na górze schodów. Po lewej.
Dobra czujność.
Zajęłam się nim.
Masz koci refleks.
Ja tam wolę psy.
Ładunek podłożony.
Przegrupujmy się przy mnie.
Mamy nieograniczone zasoby ludzkie. Nie pokonają nas cywile.
Czysto. Już pora.
Cześć,
Urzykistan krwawi.
Wysadzaj.
Jebut!
Będzie.
O, pięknie jebło, Alex. Dobra robota. Tędy.
Czekaj. Zostań z lewej. Wstrzymaj ogień.
Patrz, zadziałało. Wojska z bazy wyruszają. Dobra, nie pilnują ciężarówek. Zajmiemy się. Chodź, pod ciężarówkę.
Nie rozumiem. Jak VIP of Twitch?
Idą kolejni. Nie oddalaj się.
Nie rozumiem tego, Trzeki, co ty do mnie mówisz.
To prezent. Na do widzenia.
Jaki miły prezent.
Szkoda, że ominą nas fajerwerki, ale musimy atakować, nim będzie za późno. Następna ulica doprowadzi nas do tuneli pod domem Tarika.
Hey, Nit. Hello.
Kurwa.
Okrążają nas.
Ej!
Wysadzam! Brawo, Alex!
Jak on mnie trafił?
O kurwa!
No. Czarno-biało mam przed oczami.
Okno!
Leć, kobieto! Z bara to!